Dzisiaj zabiorę Was na wieczorną eksplorację opuszczonego, ciekawego domu, w którym pozostało jeszcze sporo elementów wyposażenia, a także pamiątek, jak chociażby książki oraz pocztówki. Znalazłem także bardzo ciekawy dziennik klasy szpitalnej, a także leżankę, na której znajdowała się creepy lalka. Niestety dom znajduje się bardzo blisko zamieszkanych zabudowań. Musiałem bardzo uważać i ograniczyć ilość światła do minimum. W pewnym momencie sąsiad zbliżył się do opuszczonego domu. Na szczęście wysypywał tylko prawdopodobnie zgarnywany łopatą piach. Miejsce oczywiście było warte eksploracji. Ktoś tu coś wysypuje. Cześć, witam na następnej wyprawie, na następnym urbexie. A dzisiaj znajdujemy się w opuszczonym domku, który znajduje się w bardzo bliskiej okolicy domów zamieszkanych, więc tak ostrożnie dzisiaj ze światłem i muszę być bardzo cicho. Nie wiem, czy uda mi się wejść do każdego pomieszczenia. Akurat tutaj jestem w miejscu, które nie jest widoczne. Tutaj mamy obraz być może małżeństwa, które tutaj mieszkało. Tak jak widzicie, kuchnia. Jeszcze mamy sporo zachowanych rzeczy, tak jak kuchenka mikrofalowa, szafki, zakład Pani Barbara. Termin płatności 2008 rok. Odsetki 20 zł 56 groszy. Tu mamy toster. Tak jak widzicie, fotele. Wesołych świąt wielkanocnych, kartka. Tu mamy jeszcze stary odkurzacz. Kuchenka gazowa, taka przenośna, tutaj u góry oraz na dole. Kuchnia prawdopodobnie węglowa. Planowałem odpalić ten panel LEDowy, ale jednak nie. W telefonie mam słabsze światło, a w tym panelu nawet jak nastawię na minimum, no to niestety jest to światło ostrzejsze. Patrzcie, tutaj mamy lodówkę. Tutaj było wejście. Tu są drzwi, specjalnie je przymknąłem, za tymi drzwiami jest okno rodziny, która mieszka, a akurat ktoś był na zewnątrz, na podwórku. Nie chcę być oczywiście zauważony. Tutaj mamy szafę. Tam naprzeciwko, na wprost jest wejście, którym wszedłem oczywiście. Komoda, mamy słoiki. Tutaj jeszcze na dole buty, termos. Szafa, w której mamy jeszcze sporo ubrań, jak widzicie.
Najcięższa sprawa będzie przejście do tych pomieszczeń tutaj na prawo. Tu mamy wejście jeszcze na piętro. Dobra, najpierw ta strona. Tak jak widzicie, tutaj mamy pokój. Patrzcie, ile tutaj książek. Opowieści małżeńskie, powstanie styczniowe, Rapier Napoleona Andrzej Makowiecki. Przeminęło z wiatrem. Z dziejów politycznych Polski 44, 84. Niebezpieczne związki. Jest tych książek tutaj, jak widzicie, bardzo dużo. Sługa Boży Ojciec Anselm od świętego Andrzeja Corsini OCD. Rowerek dziecięcy. Kalendarz 2003 rok. Nadjeżdża jakiś pojazd. Tak jak mówię, chciałbym wam pokazać Pomieszczenia z tamtej strony od podwórka, w której ktoś zamieszkuje, no ale nie wiem. Na razie nikogo nie słyszę. No tutaj nie widzicie, naprzeciwko mamy lustro, przedpokój. Tutaj oczywiście główne wejście. Nie wiem, czy czasem nie iść na górę. Wiecie co, schowam sobie panel LEDowy i za chwilkę się widzimy. Dobra, jestem z powrotem. Tak jak widzicie, jesteśmy na strychu i już niestety nie ma dachu. Tutaj także kiepski stan. Tutaj, nie wiem, czy widzicie, podłoga zarwana. Dobra, będę świecił tylko po samej podłodze. Może nikt mnie nie przyuważy. Jesteśmy na ostatnim piętrze. Tutaj może być bardzo słaba podłoga. Nie chcę zbytnio podnosić lampy do góry. Ja mam 1,77 m. Ale dobra, podniosę. Na moment, patrzcie, co tu się dzieje. Mam 1,77 m i dotykam głową do sufitu. Brakuje mi może z 2, 3 do 5 centymetrów. No ktoś coś tam robi ewidentnie.
na podwórku, więc kiepska sprawa. Patrzcie, tutaj mamy szafę. Portret. Być może właścicielki. Być może właścicielki, która tutaj mieszkała. W szafie jeszcze ładnie wykładane serwetkami. Ale już pusto. Chciałbym podejść do tego okna. Mam nadzieję, że podłoga pode mną się nie zarwie. Kurczę. No ewidentnie nic nie widzicie. Patrzcie, tutaj mamy piec, którym był ogrzewany ten pokój. Być może całe mieszkanie, nie wiem. Ale taki mały piecyk to raczej na całe mieszkanie to jest zbyt dużo. Nie wiem, dlaczego ten znicz tu jest. No dzisiaj taki urbex. Dość ostrożny, cichy. Tu już nie ma w tym zeszycie kartek. Chciałbym zerknąć, jaki rok. Maria Pujmanowa, życie zwycięża śmierć.
Antena pokojowa. Coś jedzie na sygnale, ale być może pogotowie. Tutaj także mamy strych. Patrzcie, w jak kiepskim stanie jest podłoga. Dziennik klasy szpitalnej. Raporty. Już nie chciało mi się zakładać rękawiczek. Obserwacja jednodniowa w oddziale chirurgicznym w dniu 4 kwiecień 74 rok. Lat 65. Potrzeba odżywiania i nawadniania organizmu. Zatwardzenie, obstrukcja. 30 kwiecień 74 rok. Zawał mięśnia sercowego. Istotne choroby, przyczyny, objawy. Rozpoznanie. Ciekawy zeszyt, ciekawy dziennik szpitalny. A więc tak, górę mamy zwiedzoną. Najgorzej będzie z pokazaniem.
Wam tych dolnych pomieszczeń. Dobra, schodzimy powoli. Dobra, na moment. Na moment wyłączam lampę. No niestety, ciężko mi dostrzec, czy jest tam ktoś na podwórku. Przez moment myślałem, że ktoś tutaj wszedł. Masakra.
Ktoś tu coś wysypuje. Przepraszam, że oczywiście nic nie widzicie, ale ktoś tam coś robi na podwórku i ewidentnie to przy tym opuszczonym domu te śmieci wywala. Przed chwilą byłem w pomieszczeniu, nie świeciłem tam lampą, ale ewidentnie nic tam nie ma, dlatego nie wchodzimy tam. Tutaj próbuję oczywiście, gaszę lampę. A jeśli się nie uda, no to zakończymy ten materiał. Szkoda, że nie mam noktowizora, bo byście cokolwiek widzieli. Nie wiem, czy przeczekamy chwilkę, czy odpalić lampę. Patrzcie, jest już dość późno. Którą mamy godzinę? 20:15.
Nawet nie widzicie, jest tutaj dość sporo śmieci na podłodze. Sufit częściowo zarwany. Wisi tu nade mną. Krzesło, tutaj mamy szafę z ubraniami. Jeszcze ładnie zachowana komoda. Właściwie to regał. Patrzcie, tu taka leżanka. Mamy lalkę. Dość creepy to wygląda. To sama okładka. Tak, widzicie, jeszcze płaszczyki, sukienki. Nie wiem, czy zbliżać się tam do okna. Nie ufam sobie sam. Masakra. Kaseta VHS. Dobra, nie będę tam dłużej przebywał. Jak to mówią, nie ma co kusić losu.
Nie będę przedłużał, bo większość pomieszczeń mamy zwiedzone. To znaczy nie zwiedziłem ich dokładnie. Ale niestety wieczorem nie ma takiej możliwości. Jest ciężko. Mam nadzieję, że mimo wszystko spodobał Wam się dzisiejszy materiał. Jeśli tak, będzie mi miło, jeśli zostawisz lajka, komentarz oraz zasubskrybujesz kanał, aby być na bieżąco z nowymi materiałami. A więc do zobaczenia i do usłyszenia na następnej wyprawie.